Blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Gone Home. Ja pierdolę. Dlaczego ja pierdolę? Nagrywam ten odcinek drugi, trzeci raz w sumie? <clears throat> Ponieważ za pierwszym razem na początku był problem, za drugim po 10 minutach nagrania stwierdzili, że mi przerwą, bo tak. I przez to zjechało się nagranie, zjechała się gra i od godziny próbowałem ją na nowo załatwić, żeby działała. Hurra. Bez zbędnego pytania chodźmy. O! Widzę, że część rzeczy, które zrobiłem, się zapisała. Albo nie? Nie pamiętam. Kojarzę, że tam wcześniej chyba było wyłączone. Tu też było wyłączone, nagle jest włączone. Ech. Spróbuję otworzyć więcej, co żeśmy robili ostatnio. Ostatnio, co ja robiłem w cięciu, żeby nie było. Ale to jest troszeczkę porąbane moim zdaniem. Co to jest w ogóle? A, do piwnicy klucz. I do domu. 050, no właśnie. Jedna rzecz. Jakby kogoś to interere w ogóle. Gdzieś tu. Tak, tu. Jest takie karteluszka, której wcześniej chyba nie widziałem. <clears throat> Mówi ona 1963. Masan Pharmacy. Ach. Ajdź. Za mocno kamerą odjechał. Co ona oznacza? Przyznam, na początku nie wiedziałem. Znaczy, wiedziałem, że to jest na pewno jakiś kod. Tylko nie wiedziałem na co. O, pajęczyna. <clears throat> Teraz już w sumie wiem, co to jest. I wiem, do czego to nas doprowadzi. Ale no. Kurde. Zapomniałem, że w tej grze nie da się sprinten machen. A jak ostatnio mówiłem, przed cięciem, przed tym jak teraz nagrywam, czyli za drugim podejściem, stwierdziłem, że w tej grze jest problem, bo ta postać tak wolno chodzi, tak nie wiadomo co. Na dobrą sprawę, jeżeli by nas gonił jakiś seryjny morderca nagle teraz, to co, nie mamy jak biegać. Powiedziałem, że to jest sprint machen. Nope. No. Dziwka. W sensie nasza postać to dziwka. Nie pozwala mi przeczytać tego, co chcę. No. 1, 9, 6, 3. Hej. To jest tak, butelka. To jest butelka. W sumie wcześniej nie patrzyłem. <coughs> Hydrogen peroxide. Peroxide. Nie mam pojęcia, co to jest. To jest akwatyl. Nie mam pojęcia, co to jest.
Oil of clove. Nie wiem, to jest jakaś oliwa? Co to jest? Solution of Moon. Sterile needle, poison. Okej. Czy to jest pewnie... Fire, to jest? Poison. Czy są chyba zakażone igły? Przepraszam, kto normalnie kupował coś z zakażonymi igłami? O, mamy kolejną buteleczkę. Co tu jest? Bileron. Brzmi prawie jak baleron. Co ja wcześniej przyglądałem się temu, co tu tym rzeczom. O, tu mam strzykawę. Mogę ją połączyć z czymś, żeby sobie wstrzyknąć? Nie mogę. To dupa. No to został nam liścik i linka, ale linki nie ruszymy. Liścik. Droga siostro, piszę to po raz ostatni, będzie to wiadomość, na którą nie odpowiesz. No. Wiadomość, na którą się nie odpowie, w ten czy w inny sposób. Czuję się jak więzień na wyspie, bez klawisza, bez ludzkiej duszy, żeby się porozumieć. Tylko ja i mój umysł. W kółko i w kółko, myślenie tylko o sobie, poszukiwanie odpoczynku, też jakiegoś ukojenia. In the years since transgression, nie mam pojęcia, co to jest. Absolution of forgiveness, tak, zero przebaczenia. W dobrej wierze, odsunąłem się od społeczeństwa, bla, bla, bla. Matka umarła. I fear no nothing more approach of my kin, I treat human again. A chcę być znowu traktowany jak człowiek. No, chyba poczuć jeszcze raz taki oddech ludzkiej duszy, ludzkiego ducha jeszcze raz. Bla, bla, bla. Wkrótce Oskar Masan, czyli brat czyjś. Zakładam, że brat naszej matki popełnił samobójstwo. Przynajmniej chyba taka jest teoria. Dzień dobry. A, nie działa. Muszę znaleźć latarkę albo żarówkę. Co to jest? Terry H20. Święto Dziękczynienia 63. A to jest Terry w wieku 6 lat, w 57. Kim był Terry? W sumie nie wiem. Na pewno nie nasza mama Jan. Wujek się nazywał Oskar. Ojciec? Nie, ojciec chyba nie był Terry. Zresztą to jest dom po naszym wujku, więc teoretycznie to jest tak jakby dom naszej matki? Z tego by wychodziło? Boże, myślałem, że to coś tam stoi.
A to tylko rura. Powinni tutaj gdzieś dać jakąś jeszcze żarówkę. Człowiek idzie nierozważnie, może się potknąć, umrze i co wtedy? Nikt mnie nie znajdzie. Znaczy może rodzice zobaczą, że są jakieś tajne przejścia i w ogóle takie ten, ale zanim oni by weszli do piwnicy, to trochę by minęło. Chociaż tędy może by zobaczyli. To jest tajny pokój naszej siostry tak w ogóle. Też nie może nic zamknąć. Mi się wydaje, trzy światła mrygnęły. Otwórzmy to. Nie w tą stronę! Zamknij panel. Otwórz w tamtą stronę. To jest czuł bezpieczniejszy. <coughs> Mamy książka. Ktoś się uczył hiszpańskiego. I notatka. Hej Loni, sorry za moją mamę, że była taką suką w ostatniej nocy. Wiesz no, pioruny nie teraz. Praktycznie w ogóle nie ma, odkąd ma nas godzinę od domu, a kiedy jest, traktuje cię tak, a nie inaczej, ponieważ jesteś członkiem rodziny, którego zna i ona nie może teraz. You won't call her on it and I'm... Nie wiem, co to znaczy. Nie możesz jej tak nazywać, albo ona cię coś tam jest jej przykro, bla, bla, bla. <clears throat> Okej. Wiem, że jest zazdrosna o to nasze cool życie. I przykro mi z twojego powodu. Cieszę się, że moja mama mieszka na Florydzie. Ty musisz znosić swoją mamę każdego dnia. Sorki, nie chciałam poruszać tematu mam. Wiem, nie powinnam narzekać. Nie, nie, mówię totalnie serio. Moja mama jest psychokatoliczką, chrześcijanką. Jej nowy mąż, Don, is a complete tool? Kompletnym narzędziem? Jakoś tak? <clears throat> Życie na Florydzie z nim jest jej wiecznym potępieniem w mojej myśle. To śmiać, że o, dla niego to jest kompletne potępienie, a nie dla niej. Nie chciałabyś w takim razie mieszkać ze swoją mamą na Florydzie? Nie. Jeszcze magazyn? Myślałem, że to jesteśmy my, a to nie my. Niestety. No. I na tym zakończyła się moja ostatnia przygoda. To jeszcze letter. Oferta awansu. Uuu, o tego nie czytałem. Service need experience personal director. Chyba nie widzę, do kogo to jest.
Jest chyba od naszej mamy miała dostać awans, ale nie dostała. Albo dostała, tylko o tym nie wiem. Tam już nic nie ma. Tu nic nie ma? Nie, to tylko zamknąć folder. Okej. Książka Habla Español. Co to jest za pokój? Guardian Angel up above. Bless the house of love and... O! Dzień dobry. Ja tu byłem. To naraz zawracam. <clears throat> W dziwnym miejscu postawili tą tabliczkę, bardziej powinna być na przykład gdzieś na górze, znaczy na zewnątrz, no przed drzwiach wyjściowych, albo gdzieś wewnątrz, ale też właśnie w drzwiach wyjściowych. Odpal. Dziękuję. Wow, tam jeszcze jest sporo rzeczy. Notatka. Sam. Ta czaszka jest najbardziej cool rzeczą, jaką znalazłam w Meksyku. I kosztowała jakieś $3 amerykańskie. Kocham ją. Wesołych świąt. Tęsknię za tobą. Loni pewnie. PS. Skarb is always. Skarb jest zawsze. <coughs> Skarb jest wieczny, cokolwiek. Czachy tu nie widzę. Ale nie ma czachy. A szkoda. Co tu? Dzień dobry. Kati przyszła. O, co to? Ja, nic ciekawego. Co w torebkę? Rzućmy. Notatka. Cześć Jan. Mam 2 bilety na EWF w czwartek, ale moja dziewczyna powiedziała, że nie chce iść. Aha, ma gówniany gust muzyczny. Tak, tłumacząc na polski. Więc jestem z dodatkowym biletem. Myślałem, że byłam już zainteresowana. To lepsza zabawa niż czyszczenie krzaków w mroźny deszcz, prawda? Rick. Uuu, mamusia ma romans, mamusia ma romans. Bywa. Tatuś nie starczy najwidoczniej. O. Pocztówka ode mnie. O Boże, jak ja mam to przeczytać? Watykan jest dziwny. Możecie zobaczyć, katolicki kościół wciąż ma mnóstwo pieniędzy po średniowieczu. Middle Ages.
Nie wiem, czy to było średniowiecze? Chyba tak. Widziałam wszystkie dzieła sztuki, wliczając to Sistine Chapel. Aha. Sufit w Sistine Chapel i rzeźby Michelangelo, czyli Michała Anioła, Donatello i reszty wojowniczych żółwi ninja. Musimy, mamo, tu przyjść jeszcze razem. Okej. Strasznie bym się cieszyła, gdy tu była ktoś z kimś. Docenia historię, sztukę, historię kryjącą się za tym wszystkim. Również sam. Mają tu kilka reliktów, tak jak części ważnych martwych ludzi. Więc też powinnaś przyjść. Następny przystanek Barcelona. Spokojnie, tato. Nie zostanę rozjechany przez byka. Prawdopodobnie. Kocham was, Katie. O, nie. Co to? Zin. Co to jest Zin? Girl just... Aha, czy to jest... To jest tamtego. Pieprznę tym. Tu są dwie kartki. Sam. Aha, czyli skoro odrzucasz to, żeby... Nie chcesz się z nami gadać i nie chcesz nas słuchać, twoja mama i ja piszemy to, żeby być absolutnie... Żeby ustalić pewne rzeczy. Jesteś uziemiona do końca miesiąca. Odcięta od społeczeństwa, od kontaktu z ludźmi i telefonu, przywilej telefonu, i od używania samochodu w celu innym niż chodzenie do szkoły i ze szkoły. Rozumiemy, przez co przychodzisz, a nie możemy pozwolić, żebyś dalej się tak zachowywała w szkole. I kiedy twoje przywileje znowu powrócą, nie pozwalamy ci, żebyś zamykała się w pokoju z Loni, kiedy ona jest u nas w domu. To jest ostatnie słowo, to jest nasze ostatnie słowo. Mam nadzieję, że więcej nie powtórzy, tatuś. Napisał, tato, pierdol się. Aha, rozprowadzała niedozwolone materiały na terenie szkoły. O.
I had an interesting talk with Mom and Dad tonight. One you were never gonna need to have. I mean, you've known, right? I've known. I've known since, like, She-Ra.
Mom and Dad didn't, I guess. But they saw the zine and the stuff on the locker, and they were like, is there something we should know about you and Lonnie? And so here's the thing. I was prepared for them to be mad or disappointed or start crying or something, but they were just in denial. You're too young to know what you want. You and Lonnie are just good friends. You just haven't met the right boy. It's a phase. That's what I didn't see coming. That they wouldn't even respect me enough to believe me. Well, joke's on them, because they're in for one very long phase.
Okej. Więc w skrócie. Nasza siostra Sam miała interesującą rozmowę z naszymi rodzicami. <clears throat> Taką, której my w życiu nie będziemy mogli, znaczy, której my prawdopodobnie nie będziemy mieli. Otóż jej rodzice odnaleźli rzeczy w jej szafce, tą, której ma zapewne w pokoju. Wiele, wiele tam różnych rzeczy i zaczęli o tym rozmawiać z Sam. Sam oczywiście mówiła, jak ona no, czuje coś do nich, tak bądźmy szczerzy. Myślała, że oni będą zaprzeczać, będą płakać, drzeć się, cokolwiek. A oni nie. Oni tylko mówili, <clears throat> że ona sama nie wie czego... O właśnie, ty jesteś za młoda, żeby wiedzieć czego chcesz. Ty i Lonnie jesteście po prostu dobrymi przyjaciółmi. Po prostu nie spotkałeś jeszcze odpowiedniego chłopca. To tylko faza. No cóż, jak Sam to podsumowała, będzie bardzo długa faza w takim razie. Powiem szczerze, nie dziwię się. W sensie nie dziwię się Sam o tym, co... O właśnie, jeszcze tutaj, że nie wiedziała, że to nadciąga, że tak się zachowają, więc nawet nie czuj do niej takiego szacunku, żeby jej w to uwierzyć. A. No cóż, przyznam szczerze, kumam Sam, nawet nie wiecie, jak bardzo ją kumam i rozumiem. Tylko u mnie było akurat tak, że były krzyki darcia. No cóż, mówi się trudno. Życie to nie je bajka. Jak się człowiek odetnie od niektórych ludzi, nagle życie stanie się łatwiejsze. I Sam chyba dobrze o tym wie. Środkowy wojownik, Terence Greenbeard, don't give up on this honey. Aha, czyli ten Terence to był nasz ojciec, dobra. <clears throat> Czyli to jest jednak dom naszego ojca. Dobrze wiedzieć. To czemu wujek pisał do siostry? Nie wiem. No. Niestety, rodzice są tacy, że oni nie rozumieją pewnych rzeczy, zwłaszcza jeżeli są troszeczkę starszej daty. A w tych czasach, w których się gra, czyli w 96, tym bardziej tego nie rozumieją.
Dla dorosłych, dla niektórych, jeżeli chodzi o ich dzieci, zawsze to będzie tylko przejściowe. Nie, to czasem może się wydać, że to jednak jest przejściowe, ale zazwyczaj nie jest. Wiem coś o tym, mam tak od lat i żyję. Nie wsadzę tu kasety, bo ostatnio były z tym problemy. Lodówka! Notatka. Czyli nasza siostra pracowała poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek, od 3 do 7, soboty od 12 do 6. O. Zaproszenie. Pan i pani, kurde, Jonathan Blair, request the honor of presence marriage. Okej. I zaproszenie na śluba. Otwórzmy, co jest? Warzywa. Le. Co to? Paluszki rybne, a zjadłem w sumie. Czy to jest kola? Kola! Napiłbym się. A mam w domu Pepsi. Musi wystarczyć. Ketchup. Uwielbiam ketchup. Jak dodaję ketchup sobie do większości dań. Znaczy, o ile to nie wyjdzie na to, że to będzie obrzydliwe w daniu wtedy. Zmywarka. Wow. No i nie opróżnili zmywarki, to oczywiście ja wróciłem do domu pancerny kubek i muszę je za nim sprzątać, nie chce mi się. Ale co chciałem jeszcze powiedzieć. Pamiętajcie, rodzice, jeżeli wasze dziecko powie, że czuje coś do swojego przyjaciela, przyjaciółki w momencie, kiedy są tej samej płci, to nie ma co mówić, że nie, to na pewno nie tak. Tylko to trzeba zaakceptować, bo to się nie zmieni. W większości przypadków. A jak się zmieni? No cóż. Moim zdaniem to się nie zmienia. Przynajmniej w moim wypadku do tej pory przez 6, jakieś 6-7 lat. <clears throat> A, coś od mamy. Chyba dostała jakiś awans. Nie wiem, nie czytałem w sumie. June 55. <clears throat> Czy June 95. Czy jest czerwiec 95. Nie wiemy, kiedy my wracamy, a rodzice pojechali na wycieczkę z okazji tego, rocznicy ślubu.
No to się ciekawe, czy my przyjechaliśmy w momencie, kiedy oni są na wycieczce ślubnej z okazji rocznicy, albo nie wiem. Nie wiem, jak zobaczę ten bajzel, to się mogą lekko zdziwić. <clears throat> No i chwila. Chwila, chwila, chwila. Szósty. Tak. Czyli dzisiaj jest szósty albo siódmy. Czyli oni jeszcze jutro będą cały dzień na wycieczce. A, tu jest garaż. To później tutaj zajrzymy. Tak? To jest garaż? Albo coś innego. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Więcej keczupu. Butelki coli. Co to jest? A, to też cola. Tu? Doktor Jitters, a tego nie znam. Co to? A, dressing do sałatek, to nie chcę. Patrz. Chipsy! Idę. <laughs> Idę do swojego pokoju. Dobra. Żarty na bok. Czemu tu nigdzie nie ma żadnych karteczek, żeby przeczytać? To nie są szafki. To nie są szafki. Oczywiście, że nie. No zostaje nam już chyba tylko zbadać to miejsce. No i strych. Co to jest za książka? Accidental Paria. Aha, to jest znowu książka naszego ojca. Książki. Dobra. To chyba coś o książce naszego ojca. Dobra, nie chcę tego czytać. Za dużo tam jest do czytania. <clears throat> Notatka, sam. Twoja matka i ja wyjedziemy na długi weekend celebrować naszą rocznicę od 3 do 7 czerwca. Będziemy na kampingu. Ale zadzwonię do ciebie, kiedy wyjechać do domu. Sorry. Kuchnia jest wciąż w połowie remontu. Nigdy nie ufaj kontraktorom, ludziom, z którymi podpisać umowę na remont. Masz $30 na to, żeby zamówić pizzę, kiedy nas nie będzie? Bądź grzeczna tata?
Proszę, a nie dobra, w tych czasach to może jednak było tak, że 40 dolarów starczy na cały tydzień pizzy.
I asked Lonnie what she had to do to get ready to ship out for basic training. She said, not a lot, really. You're not allowed to bring anything with you. You have no possessions, no contact with the outside world while you're in basic. You just train hard every day, and then you deploy from there. So they'll just send her away. To who knows where. The other side of the country, the other side of the world. My mind, like, can't process it. She's really going to be gone. Just gone.
Okej. Czyli ogólnie o co chodzi? Nasza siostra pytała się Loni, czy przygotowuje się jakoś, pakuje jakieś rzeczy na ten wyjazd, ten obóz, który miał nauczyć bycia żołnierzem. Ona mówi, że nie, bo tam nie masz żadnej własności. Naprawdę nie odcinają cię od świata, nie masz nic swojego i tylko tak naprawdę trenujesz i ćwiczysz. Tak więc podsumowując, jak to sam stwierdziła, <clears throat> wie, że ona nie wiadomo gdzie, możliwe, że na drugi koniec kraju, możliwe, że w ogóle na drugi koniec świata. I co? Nie będzie miała z nią kontaktu i wciąż nasza siostra nie może uwierzyć w to, że Loni tak po prostu wyjedzie. Po prostu zniknie. Szczerze mi się smutno robi. Nasza siostra sporo przeżyła, jak widać. Rodzice, zakochała się w swojej przyjaciółce, czy przyjaciółce, no ta przyjaciółka odwzajemnia to uczucie, tak naprawdę są... Zakochała się w dziewczynie i ma dziewczynę nasza siostra. Jestem z niej szczerze w sumie dumny. I nie interesuje, z kim będzie nasza siostra. Ważne, żeby była szczęśliwa. I z takiego założenia powinno się wychodzić. A teraz się okazuje, że jej dziewczyna serio odjeżdża. <clears throat> Mam nadzieję, że jakoś to załatwią. A jak to zobaczymy w następnym odcinku. A na razie cóż, jeżeli wam się podobało, to standardowo myśleć łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy coś innego tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku dalej będziemy zwiedzać nasz dom. Może natrafimy w końcu na nikogo innego nie natrafimy. Chociaż może psa, kota, sąsiada. Wśród sam i Loni na pewno nie zostaniemy. Tego jestem pewien. <clears throat> I czuję, że na strychu odkryjemy prawdę. Tak więc na razie cóż. Niech moc burzowego domu zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.